Zima to okres, w którym zwierzęta muszą się mierzyć na wiele sposobów i zwyczajnie się do niego dopasować. Dla zwierząt kopytnych, jeleni i rzadziej występujących w Tatrach saren największym wyzwaniem jest pokrywa śnieżna, zwłaszcza gdy jest gruba i długo zalega, i trudności w zdobyciu pożywienia.
Śnieg utrudnia przemieszczanie się i tym samym przyczynia się do utraty cennej energii. Nie przypadkiem nasi bohaterowie wybierają miejsca, gdzie jest go najmniej i generalnie starają się ograniczać aktywność. Miejsca ich bytności jest łatwo rozpoznać po ilości pozostawionych odchodów i po uszkodzonych wokół drzewkach.
Śnieg nie tylko utrudnia poruszanie, ale także dostęp do roślin zielnych na dnie lasu. Zimą dieta saren i jeleni znacząco się zmienia. Dużą rolę odgrywają pędy i kora drzew.
Jeleniowate najczęściej zgryzają pędy i spałują, to znaczy zdzierają korę w lutym. I co ciekawe, są dość wybredne w stosunku do różnych gatunków drzew. W reglach tatrzańskich ich uwaga koncentruje się na jaworach, jarzębinach i jodłach. Świerkiem i bukiem nie pogardzą, choć za nimi nie przepadają. Czy mamy do czynienia ze zgryzaniem czy spałowaniem? Uszkodzenia, jakie powodują głównie jelenie, często nie są obojętne dla zdrowia drzew. Te jednak mają swoje metody, żeby wyjść z opresji. W przypadku zgryzienia pędu wierzchołkowego w sezonie wegetacyjnym przy odpowiednim dostępie do światła obok pojawia się pęd zastępczy. Spały zabliźniają się wolniej, niemniej wystarczy niewielki pas nieprzerwanej kory, aby drzewo mogło żyć jeszcze wiele lat.